Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z serii Mierzymy, także jeśli interesuje Was taka tematyka, to bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Zaczynamy. Zamówiłam, słuchajcie, kilka sukienek takich wiosenno-letnich, które Wam właśnie dzisiaj chciałam pokazać i zaczniemy może od Zary. Pierwsza sukienka prezentuje się w taki oto sposób. To jest sukienka o kroju koszulowym. Ona ma tutaj guziki do samego końca. Jest wykonana z lnu i z wiskozy. To jest chyba 55% lnu, a reszta to jest wiskoza. Dosyć przyjemna w dotyku, pomimo że tutaj jest ten len. Ja ją przed chwilą wyjęłam z opakowania, nie jest jakoś bardzo wygnieciona. Ma dwie kieszonki, ma tutaj takie zawinięte rękawy, które zapięte są na guzik. Podejrzewam, że można też je odwinąć i nosić takie, wiecie, długie. Zobaczymy, jak to wygląda. Dołączyli tutaj też pasek, który wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Z kołnierzykiem, taki typowo koszulowy krój. Ja ją mam w rozmiarze S i ona kosztowała 199 zł. Myślę, że to będzie taka długość do połowy łydki, taka jaką lubię. Właśnie chodziła za mną taka koszulowa sukienka w paski. Na lato ona się świetnie sprawdzi właśnie do koszyka, do sandałek, do klapek. Można ją i zarówno założyć do pracy, jak i gdzieś, nie wiem, na jakieś wyjście, na spacer, no praktycznie wszędzie. Także bardzo mi się spodobała, zaraz ją przymierzę. I kolejna sukienka z Zary, to jest ten sam typ sukienki, ale w innym kolorze. Bardzo spodobał mi się ten kolor, on jest taki trochę oliwkowy, troszkę khaki, ale taki nie do końca. Ma bardzo ładne, widzę tutaj też takie guziki, które naprawdę fajnie wyglądają. No i ta sama historia też jest tej samej długości, to jest dokładnie ten sam fason. Po prostu one się różnią kolorem, też ją zamówiłam w rozmiarze S. Także zobaczymy. I kolejne sukienki to pochodzą, słuchajcie, ze sklepu Renee. I ja sklep Renee kojarzę tylko i wyłącznie z butami, dlatego że kiedyś parę lat temu kupiłam takie czarne, długie, zamszowe kozaki, na pewno widziałyście, nie Niejednokrotnie u mnie na moich filmach, w różnych outfitach. One były super, te kozaki, one się świetnie sprawdzały, nie były drogie, bo wtedy ten sklep kilka lat temu właśnie te buty oferował naprawdę w takich korzystnych cenach. Teraz nie wiem, jak to jest, bo w sumie nie przyglądałam się butom. W każdym razie te kozaki były super, one się świetnie sprawdzały. Natomiast pod koniec tego sezonu niestety musiałam je wyrzucić, bo coś się stało z obcasem i właściwie no, one już były nie do odratowania. Ale jak zajrzałam właśnie na stronę i zobaczyłam, że są też ubrania, więc się, słuchajcie, zainteresowałam i zamówiłam tak na próbę też dwie sukienki. Ja ich jeszcze nie odpakowywałam wcześniej, także i one w ogóle zamówione zostały dosyć dawno, więc tak naprawdę już nie pamiętam. Z tego, co pamiętam, to mają też fajne składy. I pierwsza wygląda, zaraz wiecie co, muszę zobaczyć, gdzie tu jest, tak, tu jest góra. <laughs> Pierwsza jest taka biała w kropeczki. Bardzo mi się ten wzór spodobał. Ma tutaj takie rozwiązanie kopertowe, krótki rękawek, tutaj jest związana. I ona, z tego co pamiętam, jest chyba taka nierówna na dole, ale nie wiem, czy dobrze to pamiętam, nie wiem. Nie. A, ma tutaj taką falbanę, rzeczywiście, więc ona się chyba tutaj tak na dole będzie rozchodziła na skos. Przymierzę, zobaczymy, też ona jest w rozmiarze S. Nie pamiętam, ile ona kosztowała, ale zaraz sprawdzę i Wam powiem, jak będę przymierzać. A, i jeszcze słuchajcie, co ważne, ona ma tutaj taką halkę, tak, więc fajnie, bo nie będzie prześwitywać. Tutaj na górze tej podszewki nie ma, natomiast tutaj jest właśnie dołączona, na całym dole jest dołączona taka halka, także fajnie. Zobaczymy. I kolejna sukienka też z Renee, też w paski, bo tak jak mówiłam Wam, paski za mną ostatnio chodzą, nie mam takiej sukienki, więc stwierdziłam, że uzupełnię swoją garderobę. Ona też jest w rozmiarze S. I ona już ma taki bardziej właśnie koszulowy krój. Tak, też jest rozpinana do samego dołu, ma paseczek, krótki rękawek, bardzo przyjemny jest ten materiał. Także zobaczymy. Wydaje mi się, że powinna się fajnie prezentować. Właśnie zarówno w takiej luźnej wersji do jakichś sandałek, ale też i do jakichś elegantszych butów, tak do pracy. No fajna. Także przymierzam i zobaczymy, jak one się prezentują na mnie.
Przymierzyłam pierwszą sukienkę. Tak się ona prezentuje. Powiem Wam, że bardzo, bardzo mi się podoba. Specjalnie ten jeden rękaw zapięłam, żebyście mogły zobaczyć, jak to się prezentuje, aczkolwiek taki właśnie wywinięty podoba mi się zdecydowanie bardziej. A jest bardzo fajna, przyjemna, wygodna, dobra długość. Fajnie, bo ona tak, no moim zdaniem wysmukla sylwetkę właśnie i zarówno ten krój, jak i te paski powodują, że ta sylwetka wydaje się taka naprawdę smukła, przynajmniej tak mnie się wydaje. Ten dekolt tutaj też, no może mógłby być odrobinkę mniejszy, ale też nie jest jakoś, wiecie, jakiś zły, tym bardziej, że ta sukienka troszeczkę tak się kieruje do tyłu, więc tak. Trochę tutaj ten pasek nie za bardzo mi się podoba, bo on jest taki ciągnący się gumowy. Ja go mocno naciągnęłam, żeby on mi się tutaj chował za szlufkę, bo inaczej to on cały czas tutaj tak wyskakuje i nieładnie wisi, ale wydaje mi się, że to też jest kwestia czasu. On przez chwilę po prostu będzie taki naciągnięty, a później znowu się skurczy i pewnie wyskoczy i znowu go trzeba będzie poprawić, ale pasek to w sumie jest sprawa drugorzędna, bo można sobie go wymienić. Skład jest rewelacyjny, także wydaje mi się, że fajna propozycja. Co o niej myślicie? Ta sukienka, powiem Wam, że podoba mi się bardzo. Wszystko tu mi pasuje. I kolor, i krój. To jest dokładnie taki sam krój jak w tej pierwszej. Natomiast tutaj nie wiem dlaczego, ale ten pasek jest dużo fajniejszy, dlatego że on jest jakiś krótszy i on, widzicie, już tutaj nie trzeba go jakoś tak specjalnie naciągać i on tutaj się ładnie układa. Także jeszcze tutaj są te guziki, o których ja nie wiem, czy Wy to zobaczycie. Chyba nie, one się tak ładnie namienią na różne kolory. Bardzo ładnie to w rzeczywistości wygląda i w ogóle ta sukienka ma tak wszystko to, co lubi. Z jednej strony jest sukienką, więc zawsze sukienka to sukienka, zawsze sukienka to jest taki elegantszy, trochę jak gdyby strój, ale z drugiej strony jest bardzo taka milutka, przyjemna dla ciała, wygodna. Nawet ona jest teraz mocno wygnieciona, ja bym ją trochę wyprasowała, ale nawet jak ona się W trakcie, wiecie, noszenia w ciągu dnia trochę pogniecie, to to będzie pasowało, bo to jest po prostu taki fason. Fajna długość. Ja chyba sobie tą sukienkę zostawię, bo naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobała i tak dobrze się w niej czuję po prostu. No i oczywiście zielony kolor, który ja uwielbiam, także chyba ze mną zostanie. Dajcie znać, co myślicie o tej sukience, ale na razie to jest póki co moja faworytka. I kolejna sukienka, tym razem z Renee, i powiem Wam, że no kolejna fajna sukienka, bardzo ładna, taka, którą aż chce się nosić latem. Myślę, że na takie upalne dni, nawet do pracy też byłaby super. Ona ma tutaj takie kopertowe rozwiązanie, ale jej się, wiecie, tak nie zakłada, nie przykłada, tylko normalnie się ją zakłada i tutaj się tylko wiąże. Ona jest tutaj gdzieś jakoś tak zszyta. Ma gumeczkę, ma też taką właśnie, widzicie, nierówny dół. Ja bardzo lubię właśnie takie sukienki, które są troszeczkę z przodu dłuższe, z tyłu, z przodu krótsze, z tyłu dłuższe. Bardzo wygodna, bardzo fajna. Może to gumka odrobinkę powinna być dla mnie niżej, ale to u mnie jest standard, że ja tutaj zawsze te gumeczki mam tak, wiecie, troszeczkę za wysoko, parę centymetrów mogłoby być niżej, lepiej bym się czuła, ale generalnie jest naprawdę fajna. Ona kosztowała 159,99 i jest wykonana w 95% z wiskozy i 5% to poliester, także bardzo fajny skład. W ogóle słuchajcie, jak weszłam na tą stronę Renee, to byłam bardzo zaskoczona, że tam jest ogromny wybór sukienek i naprawdę bardzo dużo sukienek ma super skład, właśnie 100% wiskozy albo na bardzo duża domieszka wiskozy. Owszem, są też poliestrowe, ale tych z fajnym składem jest też sporo, można wybrać i w ogóle ta sukienka występuje jeszcze w innych wersjach kolorystycznych, czarna, czerwona, zielona, różne, także naprawdę jest w czym wybierać. Bardzo, bardzo mi się podoba.
No i ostatnia sukienka, też z Renee. I powiem Wam, że kolejny hit, kolejna sukienka, która bardzo mi się podoba. Ona jest wykonana w 100% z wiskozy i ta wiskoza jest naprawdę taka z jednej strony bardzo miła, ale z drugiej strony ja czuję, że ta sukienka nie będzie się jakoś bardzo gniotła. Taka troszeczkę śliska jest ta wiskoza, także na duży plus, bardzo wygodna, taka, mam wrażenie, że ona będzie taka fajna, przewiewna. Kosztowała 209 zł, no więc ta cena taka, <laughs> wiecie, no jeszcze spoko, ale też to nie jest najtaniej, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ładna, taka z jednej strony właśnie fajna, taka troszkę nawet elegancka, pomimo że jest w marynarskim stylu, ale nawet do jakichś, teraz mam ją do sandałek, ale nawet do jakichś właśnie takich sandałek bardziej eleganckich na obcasie, do pracy, no super, bardzo mi się podoba. Podobają mi się w ogóle te paski, nie mam nic takiego w mojej szafie, także no kolejna sukienka, którą będę brała pod uwagę, żeby ją zostawić. Naprawdę bardzo, bardzo udane jest to zamówienie. Przymierzyłam te wszystkie sukienki i powiem Wam, że bardzo mi się podobają. Naprawdę piękne są te sukienki. Zostawiłabym najchętniej je wszystkie, no ale wiecie, to by było trochę bez sensu, także no muszę się na coś zdecydować. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania, także piszcie mi w komentarzach, które z nich ewentualnie powinnam zostawić. Ja już mam oczywiście swoje typy, nie ukrywam, ale jestem bardzo ciekawa, na co Wy byście postawili. Także dajcie mi koniecznie znać, jeżeli podobał Wam się ten filmik, to oczywiście czekam na kciuki w górę, na Wasze komentarze, będzie mi bardzo miło. Lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!